Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Piotr Tolko, witam, dzień dobry. Witam w rozmowie pod krawatem. Naszym gościem jest dzisiaj poseł Platformy Obywatelskiej i Koalicji Obywatelskiej, pan Patryk Jaskulski. Witam w naszym studiu.
Dzień dobry, witam pana redaktora oraz wszystkich słuchaczy po wakacyjnej przerwie, choć te wakacje dosyć intensywne w polityce były, chyba nawet można powiedzieć, że wakacji w polityce nie było.
No właśnie. To zaraz do tego nawiążemy. Chciałbym zacząć od tematu obchodów rocznicy wybuchu II wojny światowej i do słów, które wypowiedział pan prezydent Karol Nawrocki. Wraca, mówiąc w skrócie, kwestia reparacji. Pamiętajmy o tym, że prawo jest wynikiem pewnych politycznych ustaleń, to słowa pana Zbigniewa Boguckiego, a pan prezydent Karol Nawrocki mówił o tym, iż warto wrócić do tematu reparacji i to sobie stawia za cel. Jak pan patrzy na takie słowa, na powracający temat reparacji, o których politycy Platformy Obywatelskiej mówią, że w zasadzie, tu chociażby pan minister Sikorski, w zasadzie sprawa jest zamknięta.
O naszej historii, trudnej historii, o bardzo brutalnej napaści Niemiec hitlerowskich na Polskę, o tym, jakie szkody wyrządzili, powinniśmy jak najbardziej rozmawiać. Sprawa jest niewątpliwie bardzo trudna i wielowymiarowa, bo jeżeli zwrócimy uwagę na międzynarodowe prawo, no to dobrze wiemy, że w 1953 roku rząd polski zrzekł się reparacji. Wiemy, że działał pod
I na to powołuje się strona niemiecka. Mhm.
pręgierzem Związku Radzieckiego. Wiemy, że państwo wtedy polskie nie było do końca suwerennym krajem. Niestety przez 80 lat polska klasa polityczna ten temat nie do końca, mam wrażenie, przedyskutowała. Ale to nie jest temat, w którym powinniśmy na siebie krzyczeć, tylko powinniśmy rozmawiać. Dziś Niemcy próbują odkupić swoje grzechy, angażując się, aby w Europie nie było wojny na skalę tej z II wojny światowej. Dziś Niemcy są liderem wsparcia dla Ukrainy, są naszym strategicznym partnerem. Dzięki sprawnej polityce rządu Donalda Tuska udaje nam się z Unii Europejskiej i udaje nam się Unię Europejską przekonać do tego, aby wspólne środki z budżetu centralnego Unii Europejskiej przeznaczyć na obronność. I myślę, że dzisiaj, uprawiając sprawną dyplomację, jesteśmy w stanie znacznie więcej uzyskać między innymi od Niemiec, niż machając szabelką, pohukując i w dniu, w którym powinniśmy się jednoczyć z Europą, no wytaczamy dzieła przeciwko Niemcom. Ja nie mówię o tym, że o reparacjach nie powinniśmy rozmawiać, tylko to jest miejsce na twardą dyplomację, na spokojną rozmowę, na roszczenia, ale dzisiaj też Niemcy mogą odkupić winy swoje inwestując chociażby w naszą wschodnią granicę w ramach projektu Tarcza Wschód. I tutaj w tym momencie ja naprawdę dzisiaj się dziwię bardzo mocno panu Karolowi Nawrockiemu, który jest ewidentnie prezydentem chaosu, który próbuje skłócić nas dzisiaj z naszymi partnerami. Weto w sprawie pomocy dla Ukrainy, bardzo stanowcze słowa względem Niemiec. Kiedy to, przypomnę, Prawo i Sprawiedliwość miało 10 lat. Z tych 80 lat, kiedy był czas na rozmowę o reparacjach, Prawo i Sprawiedliwość rządziło 10 lat. I przypomnę stanowisko chociażby pani Anny Fotygi w 2007 roku, która potwierdziła wówczas tą decyzję z 53 roku.
No przypomnijmy, że
Czy sprawa jest zamknięta?
podobnie mówi.
Myślę, że powinniśmy rozmawiać, ale na pewno nie w ten sposób i prezydent Karol Nawrocki powinien zdać sobie sprawę, że kampania wyborcza się skończyła i dzisiaj jego słowa dużo więcej ważą. I jeżeli mogę zaapelować do jego doradców, a wiemy, że ma doradców z Pomorza Zachodniego. Na początku bardzo się ucieszyłem, ale widzę, że te doradztwo dzisiaj jest na pewno na bardzo niskiej jakości, bo prowadzi do destabilizacji, do kłótni w narodzie polskim.
I jaki apel do doradców?
O to, aby studzili emocje, aby kierowali się nie interesem partyjnym, ale interesem Polek i Polaków. Abyśmy kwestię bezpieczeństwa, polityki zagranicznej wyjęli dzisiaj z politycznego sporu. Bo to wystąpienie wczoraj Karola Nawrockiego miało rozgrzać antyniemieckie nastroje.
To krótko, panie pośle.
A to z kolei, jeżeli mogę panie redaktorze powiedzieć, a to z kolei jest jeden do jednego interes Władimira Putina, który się cieszy, kiedy w Europie źle się dzieje, kiedy Europa się ze sobą kłóci. Więc panie prezydencie Nawrocki, panie Bogucki, panie Szefernaker, bardzo proszę, aby prezydent nie był prezydentem chaosu, tylko był prezydentem wszystkich Polek i Polaków.
Jaka będzie i czy w ogóle będzie reakcja rządu na takie słowa prezydenta Karola Nawrockiego? Jak już mówiłem, wicepremier, szef MSZ Radosław Sikorski napisał tak: prawnie rzecz biorąc, sprawa jest niestety beznadziejna, odnosząc się do kwestii reparacji.
Przytoczyłem to historycznie, jak formalnie to wygląda, natomiast myślę, że nic nie jest stracone. Dziś na współpracy z Niemcami możemy zyskać. Zyskujemy na wymianie gospodarczej, ale też możemy zyskać właśnie przez to, że Niemcy zaangażują się finansowo. I to jest wielki sukces rządu Donalda Tuska, że pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy popłynęły do Polski, ale też, że cała polityka Unii Europejskiej się zmienia. Że Unia Europejska zdała sobie sprawę, że musi być gotowa na czarny scenariusz, że Unia Europejska zdała sobie sprawę, że musi razem podchodzić do kwestii związanych z zakupami, że musi razem podchodzić do kwestii związanych z ochroną wspólnych granic.
To Donald Tusk przekonał w Europie, że granica polsko-białoruska jest granicą całej Unii Europejskiej. Dziś poza tym płotem, który trzeba oddać, zaczął być budowany za rządów Prawa i Sprawiedliwości, poza tym płotem są tam najnowocześniejsze systemy. Będą dziesiątki miliardów złotych inwestowane w to, aby to była najszczelniejsza granica na świecie. I my dziś możemy czerpać korzyści i rozmawiać i twardo negocjować z Niemcami, także o prawdzie historycznej, dbając o ten doraźny interes. Bo też chodzi o to, żeby piekło II wojny światowej się nie powtórzyło.
Panowie, mówię o panu prezydencie Nawrockim i panu premierze Donaldzie Tusku, po uroczystościach spotkali się, więc mimo różnic odnośnie pewnych kwestii jest...
To bardzo ważne i mnie to napawa optymizmem.
No właśnie, czego dotyczyło to spotkanie? Czy to była, panie pośle, czego dotyczyła ta rozmowa? Czy pan może nam zdradzić, czy pan wie, czy to była kwestia zbliżającej się wizyty pana prezydenta w Stanach Zjednoczonych?
Znaczy ja nie mam żadnych takich informacji z upoważnienia pana premiera.
No ale jakieś przecieki.
Mamy te informacje, myślę, które są w przestrzeni publicznej. Konstytucja polska jasno mówi, jak wygląda współpraca pomiędzy prezydentem a premierem, kto reprezentuje Polskę na arenie międzynarodowej. Utarło się tak, że w stosunkach polsko-amerykańskich reprezentuje nasz prezydent, w związku z czym pan Karol Nawrocki po prostu miał odprawę z panem prezydentem, przepraszam, z panem premierem Tuskiem przed spotkaniem z panem prezydentem Trumpem. Ja może zaskoczę, ale mocno trzymam kciuki, aby pan Karol Nawrocki z Waszyngtonu przywiózł coś więcej niż tylko fotografię, ale coś dobrego, pomyślnego dla państwa polskiego.
Czego pan się spodziewa? Jakich wyników, jakich efektów rozmów?
Czekam z wypiekami na twarzy. Mam nadzieję, że ta wizyta jest dobrze przygotowana. Mam nadzieję, że interes Polski będzie dobrze reprezentowany i mam nadzieję, że te relacje, dobre relacje, na które przynajmniej powołuje się pan prezydent Nawrocki z panem prezydentem Donaldem Trumpem, no przyniosą swoje efekty.
Jest tu jakaś mała rysa, bo nie pojedzie przedstawiciel Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Słyszę dzisiaj w mediach, że nie było zaproszenia ze strony Kancelarii Prezydenta, a z drugiej strony, słuchając wczoraj pana ministra Andrzeja Olechowskiego, tradycją było, że zawsze MSZ był reprezentowany podczas tego typu wizytach.
Ale dzisiaj pan minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski jest w Stanach Zjednoczonych z panem Rubio, najbliższym współpracownikiem pana Trumpa, wręcza notabene nagrodę imienia Lecha Wałęsy. Więc to też pokazuje, jak dzisiaj opozycja, jaki opozycja ma dzisiaj stosunek do niewątpliwie wielkich bohaterów znanych na całym świecie, bardzo szanowanych za naszą, za Atlantykiem.
Czyli tak te rozmowy na szczeblu, powiedzmy, minister spraw zagranicznych Polski i przedstawiciel administracji amerykańskiej się odbywają.
Absolutnie. Tu pan minister Sikorski jest ekspertem najwyższych lotów. Ma świetne relacje zarówno z demokratami, jak i republikanami. My to wielokrotnie podkreślaliśmy i to nie jest żaden banał. Nasze relacje polsko-amerykańskie to bardzo długa tradycja dobrych, dobrej współpracy, przyjaźni polsko-amerykańskiej. I ta przyjaźń, ten sojusz musi trwać niezależnie od tego, czy rządzą demokraci, republikanie, czy rządzi Koalicja Obywatelska, czy Prawo i Sprawiedliwość. Tu chodzi o interes Rzeczypospolitej Polskiej i jeżeli jakikolwiek Polak jedzie za ocean i ma coś przywieźć dla Polski i ma to być na przykład gwarancja tego, że żołnierze amerykańscy zostaną, będę kibicował i tutaj uważam, nie powinniśmy się ze sobą różnić i powinniśmy wrócić do tej tradycji, kiedy właśnie kwestia polityki bezpieczeństwa, kwestia bezpieczeństwa państwa polskiego, granic Polski, obronności, zbrojenia jest wyjęta ze sporu politycznego, a wiemy, że Prawo i Sprawiedliwość chociażby przez pana Błaszczaka publikującego fragment tajnych planów, któryś z kolejnych wariantów, który mówi, że chcieliśmy porzucić część wschodniej ściany. To jest olbrzymia manipulacja i to jest dezinformacja i to jest włączanie kwestii bezpieczeństwa do bieżącej polityki. Apeluję o zdrowy rozsądek, o powagę dla urzędu, który dzisiaj sprawuje Karol Nawrocki, bo kampania wyborcza się skończyła. Dziś prezydent, premier zgodnie z treścią konstytucji muszą ze sobą współpracować, aby reprezentować interes Polski, a nie interes jednej czy drugiej partii.
I to mówi w rozmowach pod krawatem w Radiu Szczecin poseł Platformy Obywatelskiej pan Patryk Jaskulski. Tyle w części radiowej. Przechodzimy na naszego radiowego Facebooka, na naszą stronę internetową radioszczecin.pl i do naszej aplikacji Radio Szczecin. Panie pośle, wspomniał pan o tym, że w polityce nie było wakacji. No właśnie, chociażby kwestia wyborów, kwestia wyboru pana prezydenta Nawrockiego, trudna wcześniej i no, można powiedzieć ciekawa, ale też, no powiem tak, brutalna jednak kampania wyborcza. No efekt jest taki, że mamy prezydenta Karola Nawrockiego i jak czytam, zresztą wiele, wiele mediów o tym mówi, pan prezydent idzie po rekord, mówimy o prezydenckich wetach, 7 wet od 6 sierpnia. To rekord, jak piszą niektórzy, prezydent przebił już Bronisława Komorowskiego, który w całej swojej kadencji 2010-2015 zawetował tylko 4 ustawy. Panie pośle, krótkie pytanie do pana. Jak to odbieracie wy w koalicji, jak to odbiera rząd? I pytanie najprostsze, które pewnie wielu słuchaczy by zadało. Jak rządzić w takim razie?
Na pewno nie jest to komfortowa sytuacja i w sytuacji, w której dużo wetuje się w Pałacu Prezydenckim, niewątpliwie jest więcej pracy w polskim parlamencie i w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Niewątpliwie pan Karol Nawrocki idzie ścieżką, o której my mówiliśmy, że będzie podążał w kampanii wyborczej, czyli działa na destabilizację, działa na chaos I mimo tego, że mógł, mimo tego, że tytułował się obywatelskim kandydatem, od początku wszedł buty partyjnego prezydenta. Od tego, jak zorganizował sobie kancelarię, kogo do tej kancelarii wziął, jakich kontrowersyjnych polityków. Tak politycznej kancelarii jeszcze upartyjnionej jeszcze w historii nie było. No i też ta liczba wet jest bardzo imponująca.
Ale pan były poseł Bogucki czy pan Szefernaker najbardziej kontrowersyjny? Chyba nie.
Ja mówię o tym, że to są czynni politycy, to nie są eksperci, to nie jest kancelaria, która będzie szukała za wszelką cenę nici porozumienia, aby skutecznie reprezentować interes.
Ale mówiło się o panu ministrze Czarnku, że też miałby być, a okazało się, że nie jest.
No to już są jakieś wewnętrzne, natomiast ja nie mam wątpliwości, że na końcu kancelarię prezydenta meblował Jarosław Kaczyński. Ja pragnę zwrócić widzom jeszcze, bo pan przytoczył ilość wet pana Bronisława Komorowskiego. Andrzej Duda zawetował 9 wet przez 5 lat pierwszej kadencji. Tak naprawdę zaczął wetować dopiero kiedy w 23 roku Koalicja Obywatelska doszła do władzy. Dziś prezydent Nawrocki, mam wrażenie, że zachowuje się trochę jak słoń w składzie porcelany i on jeszcze nie zdaje sobie sprawy, że te wszystkie weta, które podpisuje, znaczy te ustawy, które odrzuca, bardzo mocno będą komplikowały życie Polkom i Polakom.
Czy to jest interes bieżący polityczny, panie pośle, według pana? Czy to jest zauważanie pewnych błędów, tak to określę, w proponowanych w przepisach, ustawach?
I ja boję się, że jest taka strategia w Pałacu Prezydenckim, że im gorzej kraju, tym lepiej dla prezydenta i lepiej dla Prawa i Sprawiedliwości, bo ja powiem panu uczciwie, absolutnie nie rozumiem, dlaczego pan prezydent Nawrocki zawetował ustawę wiatrakową, rzucając to na jakiś zachodni lobby. A jeżeli przeanalizujemy dokładnie sytuację energetyczną państwa polskiego, jeżeli chcemy inwestować w nowe technologie, chcemy budować nowoczesne fabryki, sztuczna inteligencja ma być u nas rozwijana, to my potrzebujemy taniej energii, która będzie dostępna, dodatkowych mocy, które będą dostępne tu i teraz. I dziś najszybciej takie moce możemy pozyskać z właśnie energii wiatrowej, która to była hamowana i jej rozwój został tak naprawdę wstrzymany za rządów Prawa i Sprawiedliwości. I jeszcze jedno jest bardzo ważne, bo ja w zamian co słyszę polski węgiel. Ale prawda jest dzisiaj taka, że Polki, Polacy do tony wydobycia węgla dopłacają 400 zł. I to nie jest kwestia ETS-u, o czym za chwilę pewnie usłyszałbym od polityka prawicy, ale po prostu jest to kwestia racjonalnego podchodzenia do energetyki, do zapewnienia bezpieczeństwa. Polski węgiel słyszę, ale jednocześnie słyszę to z ust ludzi, którzy zamknęli 14 kopalń za swoich rządów. Prawo i Sprawiedliwość zamknęło 14 kopalń i na potęgę ściągało węgiel rosyjski. Jeżeli Unia Europejska, jeżeli Polska chce się uniezależnić od paliw kopalnianych, od ropy z wątpliwych kierunków, od gazu ziemnego, musi postawić na nowe technologie, musi postawić na atom, musi postawić przede wszystkim na właściwy miks energetyczny.
Panie pośle, wróćmy do polityki.
Tak, aby nasz system był bardzo stabilny i był zdywersyfikowany i każdy to powie, kto się zna na tym.
Czytam. To jeszcze krótki komentarz. Jeden z polityków cytowany przez Gazetę Wyborczą pisze o wetach Karola Nawrockiego. Wcześniej czy później te weta zaczną działać na naszą korzyść i mobilizować elektorat, czyli elektorat Platformy Obywatelskiej.
Ja myślę, że te weta prezydenta przede wszystkim będą działały na niekorzyść Polek i Polaków, którzy będą widzieli niekorzystne konsekwencje tych decyzji. Tak jak powiedziałem, no, kwestia zamrożenia, znaczy weta dla ustawy, która miała zamrozić cenę energii, jednocześnie zadbać o to, żeby w przyszłości cena prądu była tańsza, bo byśmy mieli taniej produkowaną energię, to przecież bije bezpośrednio w kieszeni Polek i Polaków, bo Polek i Polaków i do tego jeszcze polskiej gospodarki, bo na końcu tania energia jest tym kołem zamachowym dla całej polskiej gospodarki.
Weto w sprawie pomocy Ukraińcom może przysporzyć?
Pomoc dla Ukrainy. Weto pana prezydenta to nie jest wstrzymanie 800+ dla osób z Ukrainy, tylko jest to problem niepracujących, tylko jest to problem dla wszystkich obywateli Ukrainy, którzy są dzisiaj na terenie Polski.
Niepracujących, dodajmy, tak?
No, sytuacja niczym z filmów amerykańskich, no bo ich legalność pobytu z końcem miesiąca przestaje obowiązywać.
Dlaczego?
I ci ludzie w pewnym
Miesiąca podkreślmy, tak? Czy
momencie będą musieli zalegalizować, więc zapowiada się olbrzymi szturm na urzędy wojewódzkie. My oczywiście tą sytuację będziemy musieli wyprostować, ale warto też podkreślić, że kwestia 800+ dla cudzoziemców. Ja osobiście uważam, że powinna być powiązana z pracą. Ale oczywiście są też przykłady osób z Ukrainy, na przykład, nie wiem, matka, która ma swojego męża na froncie, który walczy też, żeby trzymać armię Putina jak najdalej od granic polskich i nie pracuje. Taka kobieta uważam, że powinna otrzymać świadczenie. Ale jeżeli jest taka rodzina, gdzie na przykład młody człowiek powinien być na froncie, nie walczy, nie pracuje, a pobiera świadczenia, no to uważam, że tutaj państwo polskie powinno skutecznie dbać o polską złotówkę i warto jeszcze podkreślić, że dziś o tym, żeby uszczelniać ten system, mówi pan Szefernaker, który dał wszelkie prawa obywatelom Ukrainy i dopiero rząd Donalda Tuska zaczął wiązać to świadczenie z obecnością dzieci w szkołach, bo wcześniej był taki proceder faktycznie, który dział się za rządów Prawa i Sprawiedliwości, co negatywnie wpływa na dzisiejsze relacje polsko-ukraińskie i jest podawany jako przykład. Ale to przecież Prawo i Sprawiedliwość tą sytuację, o tym mówię, że były też takie marginalne, co prawda, przykłady, że niektórzy nadużywali dobroci serca Polek i Polaków.
za dużo przywilejów, tak? O tym pan mówi, że część społeczeństwa mówi o tym?
Przyjeżdżali tutaj, rejestrowali się po 800 plus, wyjeżdżali za granicę. Dziś ten proceder został zahamowany, bo rząd Donalda Tuska bardzo mocno dba o interesy i o złotówkę polskiego podatnika.
Panie pośle, wróćmy do obchodów sierpnia 80, 45. rocznica podpisania porozumień sierpniowych w tym roku powstania NSZZ Solidarność.
Mówił pan o tym, że pewne rzeczy dzielą polityków, do pewnych jest konsensus, mówimy tu o kwestiach obronnych, ale pytanie w takim razie takie do pana. Czy polityka na tyle dzieli polityków najwyższego szczebla, że pan prezydent z panem premierem na przykład nie są w stanie pojawić się w Szczecinie? Obchody w Gdańsku również podzielone, bo i niezależny NSZZ Solidarność ma swoje obchody, Europejskie Centrum Solidarności swoje obchody.
Ja myślę, że tutaj trzeba wrzucić kamyczek do ogródka całej klasy politycznej, że tożsamość Szczecina, rola Szczecina w wydarzeniach grudnia 70 roku, sierpnia 80 roku, to przecież tutaj rozpoczynały się pierwsze protesty, tutaj były też ofiary podczas grudnia 70 roku, tutaj zawiązywały się też postulaty Solidarności, tutaj też się rodziła Solidarność. Ta pamięć historyczna Szczecinowi powinna być oddana.
No i
Jeżeli mogę zaapelować, ponad podziałami powinniśmy zadbać o to, żeby świetlica stoczniowa została wyremontowana, aby była centrum kultury, która będzie krzewiła to, jak niepokornym miastem był Szczecin, że Szczecin zawsze stawał na wysokości zadania i w zasadzie wszelkie zmiany, także te zmiany ustrojowe w Polsce zaczynały się także tutaj. I ta rola Szczecina została zmarginalizowana i myślę, że to my, mieszkańcy Szczecina, ja już obywatel, młody reprezentant w polskim parlamencie, chciałbym o tą prawdę historyczną walczyć i też będę apelował do pana przewodniczącego Artura Łąckiego, abyśmy zwołali Zachodniopomorski Zespół Parlamentarny, aby porozmawiać o remoncie i stworzeniu instytucji, a czy ta instytucja kultury już jest, świetlica, gdzie dochodziło do podpisania porozumień, aby ta instytucja po prostu została wyremontowana i żeby była na tyle atrakcyjna, aby przyciągała rzesze turystów i miłośników historii, którzy poznają prawdę historyczną.
ale panie pośle, też mam wrażenie w takim przekazie medialnym ogólnopolskim, Gdańsk, Trójmiasto, Weekend Wolności, Weekend Solidarności, chociażby w mediach Polskiego Radia. Szczecin gdzieś tam jak taki, przepraszam, ubogi krewny, niedoceniony, nie chcę powiedzieć, że marginalizowany. Nie ma pan takiego przeświadczenia?
No ja kocham swoje miasto, w życiu bym nie zamienił Szczecina na Trójmiasto, ale myślę, że my powinniśmy bardziej dbać o pamięć, o tożsamość naszą. Nie powinniśmy się bać też historii Szczecina, ale powinniśmy większą wagę przykuwać do tego, aby upamiętniać ważne osoby z punktu widzenia historii i rozwoju naszego miasta. Widzę, że pan tutaj ma chyba pomysł odbetonowania Netto Areny. To jest też właśnie jeden z pomysłów wpisujący się w tą tożsamość, tylko sportową.
To skończmy z polityką w takim razie właśnie, panie pośle, na koniec krótko. Ekologiczna przestrzeń dla mieszkańców, młode planty, młode drzewa zamiast betonowego placu przy Netto Arenie. Dlaczego tak?
No taka historia, jak jeszcze byłem radnym, zobaczyłem, że miasto planuje za 2 miliony złotych bodajże wymienić wszystkie płyty przed Netto Areną.
No stwierdziłem, wszyscy też zwracali mi mieszkańcy uwagę, że tam jest po prostu największa wyspa ciepła, wielka betonowa przestrzeń. Zgłosiliśmy projekt do budżetu obywatelskiego wspólnie z Iloną Milewską oraz z Mateuszem Gierygą. Pomysł ten zyskał akceptację i faktycznie za chwilę będzie, znaczy już został rozpisany przetarg, został chyba teraz trwa analiza dokładnie ofert, więc niedługo będzie podpisanie umowy i faktycznie wjadą tam buldożery i połowa tego placu zamieni się w taką zieloną oazę, ale też tam będzie walor edukacyjny. Tak jak powiedziałem, powinniśmy bardziej dbać o osoby, które dołożyły swoją cegiełkę dla budowania historii wielkości naszego Szczecina i będziemy tam upamiętniać wybitnych szczecińskich sportowców, tych, którzy nas reprezentowali, czy to na olimpiadzie, czy to właśnie dzięki którym mieliśmy wiele bardzo dobrych sportowych emocji. Takie miejsce, którego brakuje w Szczecinie, będzie miało swoją przestrzeń przed Netto Areną.
A zostawicie miejsce na ślizgawkę na zimę?
Absolutnie. To było bardzo dobrze przedyskutowane, konsultowane. Netto Arena, to jest tradycja, że przed Netto Arena jest ślizgawka, więc ta przestrzeń na tą ślizgawkę jest oczywiście zadbana, ale poza tym będzie miejsce upamiętnienia wybitnych sportowców, no i takie zielone serce przed halą Netto Arena.
I dosłownie jednym zdaniem na koniec, panie pośle, widziałem w planach zajęć pana na dziś konferencja w sprawie edukacji zdrowotnej. Czego się domagacie, o co apelujecie? Jaki będzie przekaz?
Tak, zachęcamy wszystkich rodziców, bo jest bardzo dużo dezinformacji, jeżeli chodzi o ten nowy przedmiot, przedmiot nieobowiązkowy. No tutaj warto powiedzieć chociażby, co pan Kaczyński mówi o edukacji zdrowotnej. Mówi, że edukacja zdrowotna to demoralizowanie dzieci. Ja mam takie pytanie, no co to jest demoralizowanie? Czy demoralizowanie dzieci jest, i tu patrzę na podstawę programową edukacji zdrowotnej, przeciwdziałanie chorobom i uzależnieniom, troska o zdrowie psychiczne, budowanie relacji rodzinnych i społecznych, odporność na dezinformacje i fake newsy. Ja mam wrażenie, że bardzo dużo dzisiaj prawa strona próbuje dezinformować, a edukacja zdrowotna jest to przedmiot, który powstał z inicjatywy i przy udziale ekspertów, z inicjatywy Ministerstwa Zdrowia pani Izabeli Leszczyny, ministra sportu Sławomira Nitrasa i minister edukacji pani Barbary Nowackiej. Przez rok ponad eksperci pracowali, jak przygotować taki przedmiot, który nauczy dzieci dbać o swoje zdrowie, profilaktyki.
Przeciwnicy mówią, oderwany ten przedmiot jest od kwestii rodzinnych.
To jest przedmiot XXI wieku, to jest przedmiot, polska szkoła, jeżeli ma być dobrą szkołą, powinna przygotowywać przyszłe pokolenia na XXI wiek. Dziś młodzi ludzie są bardziej narażeni niż ja. Też jestem stosunkowo młodą osobą, ale ja jak się rodziłem, to jeszcze internet raczkował, ale dzisiaj młodzi ludzie mają olbrzymi problem z nadmiernym spędzaniem czasu w internecie. W internecie jest coraz więcej dezinformacji, działają obce służby. Widzimy bardzo dużo też patologicznych zachowań. No, ta edukacja zdrowotna ma uwrażliwić chociażby na to, jak dzisiaj w świecie, gdzie jest pełno informacji, ale źródło tych informacji, wiarygodność tych informacji wymaga sprawdzenia, jak dzisiaj te informacje weryfikować.
Patryk Jaskulski, poseł Platformy Obywatelskiej, Koalicja Obywatelska był naszym gościem. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, miłego dnia dla Państwa.
Piotr Tolko, do usłyszenia, dziękuję.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.